Baby's in the corner, looking out the window, looking at the clock and wondering if he'll ever show. There's nothing on the T V, so she turns the sound down, walks across the room and switches on the radio. There's tears in her eyes.
Dostojewski twierdził, że są w życiu granice, które niebezpiecznie jest przekraczać, bo później nie da się już za nich wrócić. Pomimo że pisał to jeszcze przed Brexitem, to jestem prawie pewien, że chodziło mu o granicę polsko-brytyjską.
Waiting is a torture, tears are dripping water, drip, drop, tick tock, everything seems so slow. Now baby's in the bathroom, looking in the mirror, talking to herself, saying, hey, where did my life go?
Mam na imię Malcolm. Urodziłem się w małym mieście w Polsce centralnej, w rodzinie, jak to się mówi, niższej klasy średniej. Jakby tego było mało, przed chwilą doszło do pewnych incydentów, przez które wydawało mi się, że to jest w ogóle najgorszy dzień mojego życia. Ale ten jednak miał dopiero nadejść.
Jesteście najlepsi! Europejska Stolica Agrestu, uwielbiam was!
Już nie rób nic, tylko pomyśl o gorących piaskach, o błękitnym oceanie, balujących laskach razem z tobą w klubie, gdzie kolesi tłumy walą ogolonych ładnych jak z reklamy, a to wszystko po to, by poskakać sobie trochę, poprzytulać się do siebie już nie mogę.
Moja rodzinna miejscowość jest europejską stolicą agrestu, którą sama proklamowała się kilka lat temu.
Jestem tu po raz siódmy i powiem wam, że takiej atmosfery nie ma nigdzie. Tutaj nie tylko kobiety są gorące!
Najgorętszą, to znaczy najważniejszą kobietą w naszym mieście jest święta Dorota. Święta od ogrodnictwa, a według uchwały Rady Miejskiej nawet konkretnie od agrestu. Dawniej był u nas odpust jej imienia i festyn, którego kulminacją był konkurs jedzenia kiełbasy na czas. Raz jeden z mieszkańców tyle jej zjadł, że wylądował w szpitalu. Pamiętam to dobrze, bo to był mój ojciec.
Wujek Polek. Przepraszam, że szacun.
Nie, to jest burmistrz. No,
No ale dyplom jest.
A czemu w szpitalu?
no jest.
<laughs>
No wiesz, no to łatwo nie było.
Ja to szanuję.
Ale gdy zostaliśmy europejską stolicą, wiele się zmieniło. Przede wszystkim to, że teraz mamy dni agrestu, na których na czas je się właśnie patronujący nam owoc.
Czy jesteście gotowi? A czy wy jesteście gotowi?
Zatem zaczynamy! Szanowni Państwo, i zbliżamy się powoli do połowy naszego finału. No i oczywiście Sławek, gratulacje, świetny wynik, tak trzymać. Mamy zawodniczkę o imieniu, przypomnę, Ola też bardzo dobrze. No i nasz młody sportowiec trenował całą zimę na mrożonkach, Klaudiusz.
Co to za sztuka jeść to gówno? Przecież to sama woda i cukier jest. Kiełbasy by spróbowali.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i mamy zwycięzcę! Sławek, no! Rzeczywiście świetny wynik, gratulacje! Nowy rekord Europy! Puchar oczywiście dla ciebie, bardzo proszę, wielkie brawa. Mamy również bon żywnościowy o wartości trzysta złotych, który przekażę już za chwilę pani burmistrz, jak tylko wróci. No i cóż, drodzy Państwo, do zobaczenia za rok.
Mój stary to niestety trudny przypadek. Nie odnalazł się w kapitalistycznej rzeczywistości, choć trwa ona już ponad trzydzieści lat.
Pocięty ziemniak piętnaście złotych.
Zawsze czuł się niedoszanowany i wierzył każdej partii politycznej, która obiecywała to zmienić. Niestety, choć niby jest koniunkturalistą, to jakoś nigdy nie potrafił przewidzieć koniunktury i jak głosował na prawicę, to wygrywała lewica i odwrotnie.
Proszę bardzo.
Ja to wezmę, jestem z komitetu wyborczego tutaj i się tym zajmę.
Na pewno?
Tak, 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 niech pani sobie odpocznie.
Dziękuję.
No i wśród lokalnych polityków poszła w końcu fama, że przynosi pecha. I choć był chętny do udzielania się, to żaden go nie chciał.
Dzięki za pomoc, ale ulotki rozdaje hostess.
Niemrawe jakieś są, naprawdę. Widać, że opłacone.
Dają radę. Oddaj pan te ulotki.
Nie, nie.
Przestań. pięćset gotówką daję za ulotki.
Jak pan śmie w ogóle, naprawdę. Niby ideowiec, ale... sześćset pięćdziesiąt.
Przeciwieństwem ojca jest moja mama. Najbardziej empatyczna osoba na ziemi. Pewnie dlatego cały czas z nim wytrzymuję.
A nie, nie, synku, nie tak. Nie tak. Nie w poziomie. Ach.
Mamuś, zobacz, ile osób to w ogóle ogląda. No.
Sztuka, nawet taka, musi być dobrze wyeksponowana.
Urodziła się w Warszawie, skończyła historię sztuki, a za ojcem wyjechała do niewielkiego miasta w Polsce centralnej, gdzie jako pracownica Domu Kultury prezentowała na Dniach Agrestu dzieła lokalnych artystów. To może ja skoczę po tę korzenioplastykę, co?
Nie ma mowy. To jest bardzo ciężkie. Jeszcze sobie kręgosłup uszkodzisz. Sama przyniosę.
Dzień dobry, pani Elu.
A to jest Stomil, mój kumpel od zawsze. Jego ksywka wzięła się stąd, że w wieku nastoletnim był pewien, że prezerwatywy zakłada się na język, co tłumaczył istnieniem prezerwatyw smakowych.
Siemano, mordziaty.
Siema.
Gotowy na melanżyk? Norbert z Sylwią, Robson, babcia, takich moich dwóch ziomeczków z Tomisławia. Eee, Aśka z Klaudią też potwierdziły. Wiesz, którą Klaudią? Taką fajną. Może coś, kurde, podziałasz w końcu. <laughs>
Głupi jesteś. Się skup na sobie.
No ogólnie ma być masa narodu, stary. Tylko się trochę cykam, że picia zabraknie.
To się nie cykaj. Przecież każdy coś tam przyniesie ci.
No właśnie przyniesie albo nie przyniesie, a jak się skończy to co, będziesz dymał na stację przez las godzinę w jedną, drugą stronę? Dobra, nie będziemy dostali godziny. Do widzenia. Przepraszam państwa, my z kolegą tylko na momencik, bo bardzo się spieszymy na urodziny. Dwie rzeczy potrzebuję. Dzień dobry, dla mnie dwie rzeczy. Jedna rzecz to będzie dwie kraty piwa.
Tam stoją, pan se weźmie.
Dobrze, a druga rzecz to...
To już są dwie rzeczy.
Tak.
Druga rzecz to będzie trzy razy połóweczka jakiejś wódeczki tej tańszej.
Której tańszej?
No najtańszej. A to pani da cztery.
No teraz to już pan przesadził. To już jest sześć rzeczy.
No ale są urodziny, tak? Bardzo pani dziękuję. Zapłacisz, nie? Jakbyś te kraty wziął, bo ja łapy nie mam.
Ile tam wyszło, proszę pani, za to?
Kochane, sto sześćdziesiąt siedem osiemdziesiąt sześć.
Jak wiecie, nie spotkaliśmy się tutaj dla przyjemności, dlatego y, bardzo was proszę teraz na trzy, cztery... Sto mil, sto mil, niech żyje, żyje nam!
A to jest babcia. Typ, który najgłośniej śpiewa sto lat, nawet jak nie wie, u kogo jest na imprezie. A co dopiero na taki jak urodziny Stomila.
Sto mil, sto mil, niech żyje, żyje nam! Sto mil, sto mil, sto mil, sto mil, niechaj żyje nam! Sto mil, sto mil, sto mil, sto mil, niechaj żyje nam! Niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam, niech żyje! Sto mil, sto mil, sto mil, niechaj żyje nam! Malcolm, Malcolm, to właśnie jest Klaudia. Klaudia to jest Malcolm. E, Malcolm to jest najlepsza moja morda.
To już ja jestem Malcolm.
Cześć, jestem Klaudia. No to co? Zajaramy sobie coś może?
No tak. To nie wróżyło niczego dobrego.
Stomil! Ty a wiesz, jak po niemiecku jest motyl?
Dobra, to ja zaraz do was wracam, tylko tam.
Proszę. A ty ogólnie jarasz?
No pewnie.
Proszę bardzo.
O, stary. Stary, stary. Wiesz, co ja robię w życiu?
Co? <laughs> Dawaj, dawaj.
Studiuję anglistykę w Krakowie.
<laughs> O Jezu. Ja tam wszystkiego po trochu, wiesz, to tu, to tam, nie? Ale najbardziej to chciałbym na socjologię, na, na Uniwersytet Warszawski. Trzeci, teraz trzeci będę próbował. <laughs> Trzeci raz będę... <laughs> O nie, Jezu! Uuu.
Byłeś kiedyś w Bułgarii? Wszystko okej?
Aha. No i rozmawialiśmy sobie z Klaudią o życiu i podróżach. I gadka całkiem nam się kleiła. Pójdę.
Depaj go, depaj, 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 depaj go!
Jak odsunie! Ci tych trójeczka! Schalthebel wymieniłem na krótkie jak do rajdów, mordo, nie?
Idzie elegancko! Ty, podgłośnij to.
O, znasz to, mordo!
Trzymaj rączki na kołdrze, trwaj grzecznie i mądrze, nie zawrocznie, nie zawrocznie, baby, żeby było ci dobrze.
Nie zawrotnie! Nie zawrotnie, baby! Będę twoim boomerem!
Będę twoim boomerem, będę twoim bolkiem, zderzakiem, zwierzakiem, spoilerem, zabitym koltem.
Będę twoim bojarem! Zabitym koltem pokonana! I za to cię szanuję!
A ja cię szanuję.
Ciebie, mordo, i Malcolma, nie?
Jak go szanujesz, to mu to powiedz w twarz.
No i powiem, no.
Ty, czekaj, ja dzwonię.
No.
Stoi? Jak to?
Ty, morda, my właśnie z babcią <laughs> jedziemy na stację po zaopatrzenie. Tak na szybko, delikatnie. Ty chcesz coś?
Jak jedziecie? Na Ibanie jedziecie?
Na spokojnie, elegancko, pozapinani powolutku, ty, bo babcia ci chciała coś powiedzieć. No, mówi.
Szanuję cię!
Mogły to być godne ostatnie słowa babci.
Ty przyjebiemy!
Stomi! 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 Chłopaki! Stomi!
Pierdolę, Stomil! Babcia! Jesteście tam! Babcia! Babcia! Czekaj, bracie! Bracie, idę! Nie ruszaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Czekaj, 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 czekaj. Przepraszam cię. Wiesz, gdzie jest Stomil?
Źle, źle z nim.
Leży gdzieś w lesie. Czekaj, wezmę karetkę. Poczekaj. Halo? Stomil! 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 Stop! O nie, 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 nie. Tutaj, tutaj, tu, tutaj! Dzień dobry!
Dzień dobry.
I co z nim?
Stan ciężki. Najgorsze te grabie. Śmigło już leci. A pan też jest ranny.
Ja, ja nie, ja ich tylko, znaczy ja jego tylko znalazłem. O Jezu, przepraszam. Ja do was zadzwoniłem, ale muszę odebrać. Przepraszam bardzo. Jak miałem powiedzieć staremu Stomila, że jego jedyny syn oddał życie w zderzeniu z leśniczówką?
Kurwa, ten idiota się znowu nachlał i mówi, że jest na jakimś weselu, że, że, że miał jakiś wypadek, że zęba stracił i żebym ja przyjechał po niego. No pewnie kłamie mi tu, bo pijany i nie chce mu się do domu wracać na piechotę.
Pa, pa, panie... Panie Jacku, to on żyje?
A co ma kurwa nie żyć? Ile razy ja ci mówiłem, że z nim pić nie można, co? Ile razy ja ci mówiłem?
Tak, okej. Dobra, dziękuję, to... To pa. Stomil opowiedział później, co tam się wydarzyło. I kiedy ja udowadniałem Klaudii, że jaranie mnie nie rusza, jego obawy dotyczące zaopatrzenia imprezy się potwierdziły.
Byku, polej, bo nawet zdrowia twojego dobrze nie wypiłem.
Mordo kochana, właśnie wszystko mi poszło. Ostatniego łyczka miałem.
O, no to nie za kulturalnie, muszę powiedzieć.
Ty, no ale hajs jest. Tylko na stację by trzeba.
No ale to daleko, kurde, przez las z pół godziny z buta, a potem jeszcze cyryk.
Ja wiesz, jakie to jest niebezpieczne?
No.
Jakby jeszcze szedł przez las i ci dzik wyskoczy i się zesrasz.
No. No dokładnie. I wiesz, można by raz, dwa poskoczyć.
A w ogóle, człowieku, nikt nie mówi, żeby poskoczyć. Się normalnie, na spokojnie dotoczy. W ogóle trzydzieści dwadzieścia na godzinę.
Delikatniutko, tylko po lesie. Nawet byśmy na asfalt nie wyjeżdżali, tylko w krzakach się furę zostawi.
Na spokojnie.
Z tego planu udało się jedynie zostawić furę. I to też nie w krzakach.
Ty mordo kochana, ty żyjesz?
No ładnie, że się łbem wyjebał, aż ci zęba wybiło.
Ty pierdolisz.
Ty kurwa mi całą furę skasowałeś.
Ja?
No a kto siedział po lewej stronie przy kierownicy?
Najebańcu głupi, ty żeś przypierdolił, kurwa, samochód przekoziołkował, jest do góry nogami. Wstawaj. Człowieku, to leśniczówka jest, leśniczemu do chaty wlecieliśmy.
Ale dzwon!
Przecież on tam w łóżku śpi pod samochodem.
Trzeba sprawdzić, czy nie jest porachatany.
Debilu, kurwa, to auto ma z półtorej tony. Człowieka zabiliśmy po pijaku.
Jak cię złapią, to ci za to kluczyki odbiorą.
Człowieku, spierdalamy. Ja jebie. Ja pierdolę. Zaraz tu psy będą. Babcia, spierdalamy w las. Osobno, tam, spierdalaj tam.
Babcia w swojej ucieczce przed konsekwencjami poległ. Niemal dosłownie. I to już na pierwszej przeszkodzie. Natomiast Stomil po dłuższym biegu przełajowym wybiegł z lasu pod domem weselnym. I tu wydarzył się drugi cud tego wieczoru, bo o tym pierwszym on sam powie. W grupie weselników zobaczył leśniczego.
O święta Doroto.
O ja pierdolę.
Jak na człowieka, na którym zaparkował samochód, wyglądał dość wypukło. Okazało się, że był na weselu siostrzeńca i tym samym nie leżał martwy pod furą.
Co jest?
Pan żyje!
No żyje! Żyje, chłopaku! Żyje! <laughs> Ja!
Potem z wesela Stomil zadzwonił po swojego starego.
E, pa, panowie, przysz... E, o, o rozchodniaczka?
Nie, nie, ja, ja prowadzę.
Nie? A to przepraszam.
Nie, nie, ja dziękuję, ja dziękuję.
Kolega, e, wasze zdrowie, panowie? Mm. A, to pies. E, wasze zdrowie?
Najlepszego.
A ja cóż, dziękuję, jesteś fantastyczny, dziękuję bardzo.
I zapakowali leśniczego do samochodu i potem we trzech pojechali na wizję lokalną.
No ładne mam pan tę tapicerkę tu z przodu, to sam pan sobie założył, czy było już? Od początku. Od początku, drewienko, a? Pan uważa na korniki, bo jak panu to wejdzie, po tapicerkę wyżre. A to automat? Automat, tak. Autom, a olej bierze?
Leśniczy uwielbiał helikoptery. Więc ten, który właśnie zabierał babcię do szpitala, zrobił na nim większe wrażenie niż wystający z jego domu samochód.
A panie, gdybyśmy tylko takie problemy mieli. Dzisiaj się kimę na kanapie, wie pan, jutro zadzwonię do kolegów z leśnictwa obok, to mi pięknie ciągnikiem to autko z domu wyjmą, a mój siostrzeniec, nie, ten z wesela, wie pan, to on jest budowlaniec, to, to mi te deseczki powstaną. A pan za, za to okno i za to łóżko, to pan tę renóweczkę polakieruje i mamy deal.
Yy, oczywiście.
A to dziękuję bardzo. A proszę pana, a co to za autko jest to czerwone właściwie? Jak, jak, jaka to marka?
A ty coś powiesz, przepraszam?
Stary cud się zdarzył. Jak biegłem w lesie, to yy, przemówiła do mnie święta Dorota.
A? No i co ci powiedziała?
Żebym wódki nie pił.
Wiesz co? Spierdalaj. Spierdalaj. O Boże.
No ładnie, że się kurwa Malcolm pobawili ładnie. E, dokumenty.
Ała!
Teraz to ała, a jak napierdalałeś swoją starą, biedną matkę, to myślisz, że jej nie bolało? Ze mną, kurwa, spróbuj, chamie zajebany.
Iwonka, to nie jest ta sprawa, to nie jest za jazdy po pijaku.
A.
A więc tak. Czy wczoraj spożywał pan alkohol? Czy prowadził pan pojazd w ruchu lądowym?
Nie.
Nie. No to widzi pan, panie kolego, bo to jest taki problem, że dwaj pana koledzy twierdzą, że też takiego pojazdu nie prowadzili. A u nas w centralnej Polsce jeszcze samoprowadzących samochodów autonomicznych nie ma. A szkoda, co nie, Iwonka?
No wiadomo, każdy by chciał mieć samochód samoprowadzący, autonomiczny, który sam śmiga na stację po flaszkę, no nie?
Więc jak takich samochodów nie ma, to znaczy, że ten pojazd, który zaparkowaliście w leśniczówce, musiał ktoś prowadzić, prawda?
Ale ja nie wiem, ja, ja, ja nie, nie prowadziłem żadnego auta, no.
No to jak to się stało, że znalazłeś się akurat o trzeciej rano w środku lasu, w środku nocy właśnie w tym miejscu? Co, na grzybach byłeś?
Nie no, kurwa, tylko nie kłam, że byłeś na grzybach.
Mnie nawet tam nie było, no.
Ile miał wydychany?
To jest taka trudna sprawa, bo ci z drogówki zamiast tam wszystkich wziąć na alkomat, to sobie zdjęcia robili z samochodem w leśniczówce.
Słuchaj, kurwa, gościu. <clears throat> Nie myśl, że ci się upiecze.
Hmm.
I że my tu, kurwa, coś tępi jesteśmy.
Będziecie koledzy grubo wycelować.
Ale za co?
Za szkodnictwo, kurwa. Szkodnictwo leśne.
Czekaj, yy, Iwonka, ja sam powiem z głowy. Artykuł sto czterdziesty ósmy.
Niszczenie drzew i krzewów. No to będzie z jakieś dwa koła na spokojnie.
Mm, sto sześćdziesiąty piąty. Płoszenie zwierząt.
Nocą, kiedy śpią, też z dwa tysie będzie.
Mm. I artykuł sto sześćdziesiąty drugi. Zanieczyszczanie lasu samochodem.
Łącznie z dwadzieścia koła się zbierze.
Mm. Już? Szykuj się, kolego. Bo jutro masz sąd dwudziestoczterogodzinny.
Wtedy nie zdawałem sobie sprawy, że seria najgorszych dni w moim życiu dopiero się rozpoczęła. Ale mogłem domyślać się już, że trzeba stąd spierdalać.
Oh fuck, ej. Trzymaj rączki na kołdrze, ćpaj grzecznie i mądrze. Nie zamrocznie, nie zamrocznie, baby, żeby było ci dobrze. Będę twoim boomerem, będę twoim bolkiem, zderzakiem, zwierzakiem, spoilerem, z nabitym koltem. Nawiniesz mi poczko na uszy słodko, o wciąganiu z ekranu styropianu. Upalisz wąsem pod blokiem amfy, pożyjemy tak trochę jakby było o czym. Nawiniesz mi poczko na uszy słodko, o wciąganiu z ekranu styropianu. Upalisz wąsem pod blokiem amfy, pożyjemy tak Jakby było o czym. Oh fuck, oh fuck. Ej, ej. Zgniotę cię jak lubisz potem, a jak zaśniesz, złapię za stopę. Pojadę dziś nocnym z powrotem. Jak zostawisz torbę, nikomu nic o tym nie powiem. Teraz sobie zniknę w mieście, a nam kupię dużą kołdrę. Podpatrując trochę, jak na Insta robisz ogień. Nawiniesz mi foczko na uszy złotko, o wciąganiu z ekranu styropianu. Upalisz wąsem pod blokiem amfy. Pożyjemy tak trochę, jakby było o czym. Nawiniesz mi foczko na uszy złotko, o wciąganiu z ekranu styropianu. Upalisz wąsem pod blokiem amfy. Pożyjemy tak trochę, jakby było o czym. Nawiniesz mi foczko na uszy złotko, o wciąganiu z ekranu styropianu. Upalisz wąsem pod blokiem amfy. Pożyjemy tak trochę, jakby było o czym. Nawiniesz mi foczko na uszy złotko, o wciąganiu z ekranu styropianu. Upalisz wąsem pod blokiem amfy. Pożyjemy tak trochę, jakby było o czym.